Siema. Dziś trochę totalnie inny odcinek niż zwykle. Czy wy też jesteście tak ciekawi jak ja, dlaczego Elmer of the Briar jest tak potężnym bossem? Dlaczego pierdolony dzwonkarz i jego liczby D P S są tak duże? Czy poradzi sobie z Nightlordami? Czy jego moveset ruchów poradzi sobie z końcowymi bossami? No i ten film nam wam to pokaże. Żeby być rzetelnym, sprawdzimy oba skalowania, czyli skalowanie pod jednego gracza oraz skalowanie pod trzech graczy. Jeśli spodoba Ci się taki format, daj znać w komentarzu albo łapką w górę, żebym wiedział, żeby coś takiego tutaj doprowadzić do końca, bo zrobimy na, na pewno zrobimy chyba wszystkich bossów kontra Briar, tak mi się wydaje. Dobra, przejdźmy do mięsistej, miodnej walki. No dobra, teraz czas na Adel, Baron of Night. Bardzo lubię tego bossa. Jego podstawowa wersja jest naprawdę słaba w porównaniu do tej trzeciej wersji, która wyszła, którą wydał From Software. Zobaczymy, jak sobie radzi tutaj nasz Bell Bearing Hunter. No na początek już zadał mu bardzo dużo. Właściwie chyba, chyba po prostu w pierwszej, mm, pierwszej wersji tego bossa raczej nie będzie miał tego problemu. Ej, grabnął go! Wow! W poprzednim, w poprzednim bossie, jaki był na Gladiusie, Bell Bearing Hunter nie dał się grabnąć i te graby myślałem, że nie działają na bossów, ale jak widać, tutaj Baron grabnął go. Ale strasznie duży damage mu zadaje, strasznie bardzo duży damage mu zadaje. Tutaj na jednego hitka pięćset prawie. Gdyby trafiał wszystkim, o, proszę bardzo, osiemset. O, i dostał Stagera. Teraz free shoty ma. Cholera. Kurde, a to jest ta wzmocniona wersja. Dobra, no tak. Ale to i tak, już ma za mało H P, żeby sobie z tym nie poradził. Nie wiem, co się stało. Przez chwilę zlagowało. Zlagowało mi mózg dosłownie. Strasznie duże hity dostaje ten Baron. A nasz żołnierz ma dopiero połowę H P. Jak to jest y, skalowanie pod pierwszego gracza, to podskalowanie na trzech graczy. Wydaje mi się, że Bell Bearing Hunter może przegrać. Obstawiacie zakłady? <laughs> Więc sprawdzimy je. Sprawdzimy, czy poradzi sobie ze skalowaniem na trzech graczy. Wydaje mi się, że może przegrać, bo to jest jednak trz-, trzyfazowy boss, a nie dwu.
Okej. Te klasyczne ataki, ale zadał mu tylko trzysta pięćdziesiąt, nie już pięćset. Bell Bearing też coś tam ha dostaje. O, teraz zadał tysiąc pięćset, całe combo weszło. Wow. O, Staggera dostał. Nie, dobra. Tutaj chyba Adel wygra z dzwonkarzem. Jeszcze jego grab nie działa na tego bossa, ale w drugą stronę już działa. Okej, stagger. Free shoty. trzy tysiące trzysta nastakowanego damage'a. To ładnie, za dziewięćset. Okej. Te tąpnięcia są chyba najbardziej bolesne dla, dla Bell Bearing Huntera. Bo tam niektóre ataki, jak wykonuje ten Adel, to ten Bell Bearing po prostu go nie dostaje, no bo on atakuje paszczą, a patrzcie, teraz na przykład jest pod nim, więc nie dostanie częścią ataków, a takie, takimi tąpnięciami on zawsze dostanie. Trzeci stagger w ogóle już jest. Trzecia faza się odpala w połowie H P. Wcześniej odpaliła się, jak miał dwadzieścia mniej więcej procent H P. Okej, teraz stagger na Bell Bearing Hunterze. Są naprawdę ciekawe totalnie innych bossów. I też nie wiem, czy właśnie poczekać na wzmocnione bossy, które mają wyjść. No, w sensie chodzi mi tutaj o Librę, Caligo. No i też trzeba będzie chyba zrobić update'cik do Gladiusa. No bo Gladius, jako że jest pierwszy na liście, no to musiałem najpierw od niego zacząć tą serię. A ma być jego wzmocniona wersja, więc trzeba będzie chyba zrobić update'cik mały do tamtego filmu. Ale to wygląda, jakby Bell Bearing Hunter miał przegrać. Dostaje free strzały, nie trafia tego Adel. Stagger. Dobra, teraz... Kurwa, ja akurat teraz zrobił graba, który zadał pięćdziesiąt jeden obrażeń. Tąpnięcia i wybuchy. Tąpnięcie. Tąpnięcie. No, Bell Bearing Hunter ma mniej H P. O wiele mniej H P.
Kolejne pięćset dostał. No te trady są na plus dla Adel niż dla Bell Bearing Huntera. Te pioruny też dużo zrobią. O kurde, tysiąc osiemset. A, przejebał. No i bardzo ładna walka, bardzo ładna walka. Jeśli jesteście ciekawi kolejnych takich właśnie walk, może nawet z udziałem innych bossów, no tak jak mówiłem wcześniej na początku filmu, zostawcie lajkacza, zostawcie może nawet suba po więcej. No właściwie to tyle, nie? To jest sama walka, więc pokazało nam to, jak silny jest ten Bell Bearing Hunter i zobaczymy po prostu, czy na inne bossy również jest tak silny. Więc ja życzę miłego dnia, no i do usłyszenia. Yo!